Od dołu, od dołu! Wycofuj nogi! Odwróć go, Świder, odwróć go! Odwróć go! Kręcaj tak, od dołu, od dołu, od tyłu, od dołu wybieraj ręce! Od dołu wybierz tą rękę! Od dołu wybierz, Świder! Wybierz od dołu!
Odsunij go od siatki i trochę i zetnij, zetnij.
Odkręcaj się, Świder, odkręcaj się!
Kolano, panie, kolano nie.
Odkręcaj się! Odkręcaj się do niego! Zepchaj na tą rękę!
Przykrzyżuj tą nogę, którą wziąłem.
Do niego uważaj, bo plecy mu oddasz! Do niego się kręć! Do niego! Wpychaj tam tą rękę!
Przełóż tą rękę za jego Za jego głowę przełóż tą rękę.
Tak, ładuj te łokcie! Ciągnij sobie, wyciągaj lewą rękę! Nie, bo dostaniesz plecy! On ci chce plecy wziąć! Co on kurwa głuchy jest? Do niego odkręcaj! Tak! Pchaj ten bar tam do środka! Pchaj ten bar do środka! Tak, i nie daj sobie, dobrze! Podbieraj, tak!
Jest, tak jest.
Kontrola! Uderzaj, uderzaj na głowę!
Stop!
Świder, tu góra bijesz, prostujesz, uderzasz! Uważaj, żeby ci łokcie przy sobie.
Fight!
Uważaj, się skręca, łokcie szeroko! Ciągaj się! Tak!
Tak jest!
Uderzaj! Wyciągnij, wyszarp tą rękę! Prostuj się! Masz stopę! Masz stopę! Kolanem do środka! Po, tak! Wejdź kolanem na niego, uważaj, do, do nogi ci idzie! Do nogi, dociągaj się do niego! Ładuj! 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 Tak! Bij! Paweł, bij, Świder, bij cały czas! Doci dociągaj się do tej nogi i bij! Cały czas, o tak, dół! Jedna, druga strona, pchaj się tam! Wróć! Wróć do nogi! Wróć do tej nogi! Tak, bij! Bij! Cały czas! Nogę wycofuj do głowy, do głowy idziesz! I bijesz, bijesz!
I w szczękę celujesz!
Kontrola, kontrola! Później uderzenia! Spokojnie!
Czekaj!
Kontrola!
Zatrzymaj się, nie ruszaj, trzymaj Nie ruszaj się.
Świder, kontrola! Nie dźwigaj się za wysoko, bo się odkręci!
Nie, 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 kolego, nie kombinuj.
Szukaj gardy, Dominik, spokojnie.
Będzie się do ciebie odkręcał!
Szukaj gardy,
Spokojnie, rozłóż się jak żaba!
Dominiku, szukaj gardy. Spokojnie.
Jak masz pod łokciem, pod łokciem, tak!
Szukaj gardy.
Masz, i jak co to plecy?
Tak.
Masz pod łokciem miejsce, masz pod łokciem!
Wysiad, wysiadaj spokojnie. Docisz underem gardy.
Uderzaj! Zaciągnij tą rękę i uderzaj!
Nie, nie, ręce
Tak, uderzaj, uderzaj!
Nadgarstek.
Dociągaj! Lewa bije, prawa kontroluje!
Lewy under.
Nie pompuj, Piotruś!
Lewy under!
Dół góra bijesz! Tak! Dół góra, bij! Bij! Młotek! Oto bij od drugiej strony! Bar na szczękę! Bar na szczękę! Rozłóż go! Porządnie!
Do gardy,
Porządnie rozłóż! Rozłóż, Świder się! Rozłóż się! Tak! Dobrze!
Barkiem kontroluj!
Spokojnie, Dominiku, pracuj! Spokojnie!
Pracujemy!
Próbuj toczyć!
Uderzaj, uderzaj, Świder, uderzaj coś!
Spokojnie! Z Andera wstajesz, nie!
Tak, bardzo dobrze! Jeszcze raz!
Teraz tej nogi długiej. Lewy under i wysiadasz, Dominik. Zepnij mu tą nogę, bo on ją nie ma zapiętą. Tą nogę, co ci trzyma swoją, ją zepnij.
Wyciągaj, wyciągaj!
Teraz już zapiął.
Późno!
Musisz wysiadać z lewego undera.
Tak!
Nie z tej strony wysiadasz, Dominik.
Bij, bij, bij!
Z lewego undera. Wyciągnij lewą rękę underem.
Prosiłbym publikę o
Tak.
Kolano do środka!
przejście za barierki. Ci ludzie, którzy siedzą na matach, nie są trenerami, prosiłbym o przejście za barierki.
Tak! Do niego! Uderzaj! Kontrola! Kontrola!
Spróbuj tą drugą rękę.
Dziękuję bardzo.
Biodrem załóż mu tą rękę!
Dominik, o właśnie, tak jest, tak właśnie.
Biodrem! Bij!
Dziewczyny, które leżą na macie również i chłopaki.
Dawaj, Dominik, postój!
Rozciągnij go!
Spokojnie, Dominik, postój na niego.
Bij, Świder, bij!
Masz krzyż turecki, nogi zapnij, mostujesz. Tak, i pijany, na luzie, na luzie, na luzie, nie nie.
Bij, bij! Cały czas!
Masz drugą.
Cały czas bijesz! Połóż go!
Tak, tak.
Połóż go!
Nie.
Kontrola! Biodra, biodra rozłóż!
Dominiku!
Rozłóż się! Tak, i bijesz!
Stop! Nie, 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 Dominik!
Świder, kontrola, żeby cię nie zrzucił!
Postój, Dominik! Masz minutę!
Młotki!
Uważaj, bo masz
Niżej zejdź, dosiad niżej! Ściągnij go i bijesz teraz!
Spokojnie, Dominik, nie stresuj! Zepnij go od siebie!
Tak, bij! Bij!
Tak, tak!
Bij!
On na szczękę celuj!
Młotek, młotek!
Celuj na szczękę!
Tak! Bij!
Na szczękę celuj!
Bij, Świder, bij!
Postój!
Bij!
Na szczękę, Piotrek, nie po czole!
Bij, bij! Bij, bij! Tak!
Bij mocno!
Bij!
Na szczękę!
Bij! Młotki! Młotki! Tak! Bij, bij! Tak! Tak jest! Bij, bij! Końcowa, bij! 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 Nie przestawaj!
I do półgardy swoją ręką!
Bij! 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 Bij!
Wstawaj, do Bez stresu, nie stresuj, Dominik, wstawaj, tryb od nowa!
Bij! Bij, Świder! Rozciągnij go i bij! Cały czas uderzasz!
Uważaj, żebyś się nie Nie, Dominik!
Po co ty go łapiesz?
Ociągaj, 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 ociągaj!
Miałeś bij cały czas! Bij! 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 Nic więcej nie rób! Nic nie rób! Bij! Cały czas! Cały czas! Tak jest! Tak jest! Miałeś bić cały czas, nie iść do chwytu! Bardzo dobrze! Tak jest!
Dziękuję, zostaje tylko trener.